Cześć! Tutaj kolejny odcinek My New Pet Shop. Mamy bardzo ładnego nowego pet shopa. Nazywa on się... Nazywa on się... Już jestem! Aha, dzisiaj nagrywamy bez niego... Co? Y, już jestem. Mhm. Okay. Kupiłem ci ładny szaliczek. Popatrz. No super, super. Idź, idź. A co ty, nagrywasz beze mnie? No jak to? Mieliśmy być obaj maskotkami kanału. Przecież jesteśmy, no. No tak, no. No dobra. Odłóż zakupy i zaraz do mnie przyjdź. Odłożyłem już. Ten pet shop jest bardzo ładny. No, dostałam go od mamy. No i myślę, że wam się go on spodoba. To jest szczepek. Ma on dziurkę i dostałam go od mojej mamy. To już koniec tego przepięknego odcinka. Ja chcę zakończyć. Aha. I ponownie zmiana maskotki kanału. <laughs> Będę waszą nową maskotką kanału. Natala się ucieszyła, jak mnie dostała. A więc maskotka kanału to teraz ja. Pa!